Zostań tu i więcej nie wracaj. Jeśli pani Caraclough myślała, że wszystko się jakoś ułożyło, to grubo się myliła. Już nazajutrz Lassie czekała na Joe'ego na swoim posterunku przed bramą. I znów Joe przyprowadził ją do domu. Po drodze powziął twarde postanowienie, że będzie o nią walczył. Dla niego sprawa była prosta. Czuł, że kiedy rodzice przekonają się o przywiązaniu Lassie, zmiękną i w nagrodę pozwolą jej pozostać. Ale z drugiej strony wiedział też, że nie będzie ich łatwo przekonać. Powoli wspiął się po ścieżce wiodącej do domu i otworzył drzwi. W domu było wszystko jak zawsze. Matka szykowała wieczorny posiłek, ojciec, jak już od wielu dni, odkąd nie pracował, siedział przed kominkiem zatopiony w posępnych rozmyślaniach. Ona... ona znów wróciła, powiedział Joe. Wszelkie nadzieje rozwiały się przy pierwszych słowach matki. Nie zamierzała ustąpić. Ja tego nie zniosę, po prostu nie zniosę, zawołała. Nie przyprowadzaj jej tu i nie próbuj mnie nawet błagać i zadręczać swoimi prośbami. Ma natychmiast wracać, skąd przyszła. Natychmiast! Jej słowa sypały się jak grad na głowę Joe'ego. Surowe wychowanie nie pozwalało mu dyskutować z matką, czy tym bardziej odcinać się jej. Czuł jednak, że tym razem nie może milczeć. Musi im wszystko wytłumaczyć. Ależ mamo, tylko na krótko. Proszę cię, tylko na króciutko. Pozwól, żeby tu trochę została. Wiedział, że jeśli zgodzą się na to, by Lassie została choć na chwilę, zmiękną im w końcu serca. Lassie, która zdawała się wyczuwać napiętą atmosferę, słysząc rozmowę Joe'ego z matką, weszła do izby i skierowała się ku swemu ulubionemu miejscu przed kominkiem. Jakby rozumiejąc, że o niej mowa, położyła się i nadstawiała na przemian uszu to w jedną, to w drugą stronę, słuchając podniesionych głosów domowników, którzy zwykle rozmawiali tak spokojnie. Nie ma mowy, Joe. Im dłużej ją tu trzymasz, tym trudniej ją będzie oddać. A oddać psa musimy. Ale mamo, tato, popatrzcie tylko. Nie wygląda za dobrze. Nie karmią jej tam jak trzeba. Chyba... Ojciec wstał. Jego twarz nie wyrażała żadnych uczuć, ale w głosie dało się wyczuć nutę zrozumienia. Nie ma rady, Joe, rzekł stanowczo. Widzisz, chłopcze, nic nie można zrobić. Musimy ją odprowadzić zaraz po podwieczorku. Nie, zawołała pani Caraclough. Odprowadzisz ją natychmiast sam. Inaczej znów przywlecze się ten cały Heinz, a ja nie chcę go już widzieć na oczy. A teraz bierz czapkę i ruszaj. Ona i tak wróci, mamo. Przecież wiesz, że ona wróci. To nasz pies. Joe urwał, bo matka osunęła się ciężko na krzesło. Spojrzała na męża. Sam potakiwał, jakby przyznając rację synowi. Wróci do chłopaka, nie ma dwóch zdań, rzekł w końcu. Nic na to nie poradzę sam. Ona nie może tu zostać, powiedziała pani Caraclough powoli. A jeśli wraca do chłopca, to niech Joe idzie z tobą, niech sam zaprowadzi ją do psiarni i każe jej tam zostać. Jeśli każe jej leżeć, to może pies zrozumie, pogodzi się z tym i nie będzie już więcej uciekać. Tak, to niezłe wyjście, rzekł ojciec z namysłem. Bierz czapkę, Joe, i idziemy.
Zgnębiony Joe sięgnął po czapkę, ojciec zaś gwizdnął cicho na psa. Lassie wstała posłusznie, po czym cała trójka wyszła z domu. Wciąż ścigał ich głos matki, ale teraz zmęczony i smutny, jakby zbierało jej się na płacz. Przestanie uciekać i będzie wreszcie trochę spokoju, choć trudno na to liczyć w dzisiejszych czasach, kiedy sprawy stoją tak marnie. Głos matki zanikał w miarę jak Joe oddalał się od domu, podążając w milczeniu za ojcem i Lassie. Dziadku, zapytała Priscilla, czy zwierzęta mogą słyszeć to, czego my nie słyszymy? O tak, oczywiście, zagrzmiał książę. Weź choćby psa. Słyszy pięciokrotnie lepiej niż człowiek. Wiesz, że mam ten niesłyszalny gwizdek. W rzeczywistości wcale nie jest niesłyszalny. Można z niego wydobyć dźwięki o bardzo wysokiej częstotliwości. Człowiek ich nie słyszy, ale pies owszem i przybiega na wezwanie. Dlatego właśnie... Książę urwał nagle i groźnie wymachując laską, ruszył ścieżką przed siebie. Caracloak, co wy tu robicie z moim psem? Priscilla zobaczyła wysokiego mężczyznę, a za nim krępego chłopca, którego dłoń spoczywała na karku owczarka coli. Usłyszała też, że pies warczy cicho, jakby reagując na widok groźnie machającego laską dziadka. Chłopiec uspokajał psa, przemawiając do niego cicho. Dziewczynka ruszyła za dziadkiem w stronę przybyszów. Widząc Priscillę, sam Caracloak zdjął czapkę i trącił syna w bok, żeby zrobił to samo. Nie był to bynajmniej gest uniżoności, ale oznaka dobrego wychowania, jakim szczycili się mieszkańcy miasteczka. Oto Lassie, rzekł sam Caracloak. Oczywiście, że Lassie, zawołał książę gromkim głosem. Każdy głupiec to widzi. Co wy z nią wyprawiacie? Znowu uciekła, więc przyprowadzam ją wielmożnemu panu. Znowu? To znaczy, że już uciekała? Sam Caracloak milczał. Jak większość ludzi z miasteczka, myślał bez pośpiechu. Z ostatnich słów księcia wywnioskował, że Heinz zataił przed nią ucieczkę Lassie. Gdyby odpowiedział teraz na jego pytanie, byłby to donos na Heinza, a on, choć nie lubił psiarczyka, nie chciał mu szkodzić, by, jak sam to ujmował, nie wykopać człowieka z posady. Heinz mógł stracić pracę, a kto jak kto, ale sam Caracloak wiedział najlepiej, jak trudno o nią było w dzisiejszych czasach. Wybrnął z sytuacji w sposób typowy dla mieszkańców Yorkshire. Powtórzył po prostu to, co już powiedział. Przyprowadziłem ją i to wszystko. Książę przez chwilę wpatrywał się w niego groźnie, po czym huknął jeszcze głośniej niż zwykle. Heinz! Heinz! Dlaczego ten człowiek zawsze się gdzieś chowa, kiedy jest mi potrzebny? Heinz! Już idę, ser, już idę, rozległ się nosowy głos. Po chwili Heinz wynurzył się z pobliskich zarośli. Powiedz mi, Heinz, czy ten pies już wcześniej uciekał? Heinz zwił się jak piskosz. No więc, prawdę mówiąc, uciekał czy nie? Poniekąd uciekał, ser, ale nie chciałem waszej wysokości niepokoić, rzekł Heinz, mnąc nerwowo czapkę. Ale już ja dopilnuję, żeby się to nie powtórzyło. Nie mam pojęcia, jak ona mogła to zrobić. Zadrutowałem wszystkie podkopy pod siatką i zaraz sprawdzę.
No więc radzę ci sprawdź, wybuchnął książę. Bałwan skończony, ot co? Zaczynam podejrzewać, że jesteś skończonym bałwanem, Heinz. Zamknij tego psa. A jeśli jeszcze raz ucieknie, to ja ci... Książę nie dokończył, nie wiadomo więc było, co zamierzał zrobić Heinzowi. Potem wzburzony odszedł ociężałym krokiem, nie racząc nawet podziękować Samowi Carraclough. Priscilla zauważyła ten nietakt i choć ruszyła już za dziadkiem, zatrzymała się nagle. Odwróciła się i w milczeniu przyglądała się grupce stojącej obok psiarni. Heinz nie posiadał się ze złości. Zapakuję ją do klatki, warczał. A jeśli znów ucieknie, to... Nie dokończywszy zdania, wyciągnął rękę, jakby zamierzał złapać Lassie za kark, ale nie zdążył tego zrobić, bo ciężki podkuty but sama Carraclough przygwoździł jego stopę do ziemi. Wziąłem ze sobą chłopca, żeby on ją zamknął tym razem, powiedział Sam. Pies ucieka do niego, a więc to on musi go zamknąć i rozkazać mu, żeby się stąd nie ruszał. Głos z twardym, yorkshireskim akcentem zmiękł nieco, jak gdyby sam Carraclough dopiero teraz coś zauważył. O, przepraszam, nie zauważyłem, że nastąpiłem ci na nogę. No, chodź tu, Joe. Heinz, otwórz kojec, a my wpuścimy tam Lassie. Priscilla, stojąca za kępą bukszpanu, widziała, jak owczarek idzie przez psiarnię w stronę wybiegu. Kiedy chłopiec podszedł do drucianej siatki, Lassie podniosła głowę i zbliżyła się do niego. Naparła na siatkę i dłuższą chwilę stali tak oboje nieruchomo. Chłopiec dotykał palcami przez siatkę jej chłodnego nosa. W końcu Sam przerwał ciszę. No chodź już, Joe, skończ z tym. Nie ma sensu przedłużać. Każ jej zostać i powiedz, żeby nie wracała do domu. Priscilla zobaczyła, że chłopiec podnosi wzrok na ojca, a potem rozgląda się dokoła, jakby szukał pomocy. Wypatrywał jej daremnie. Nikt nie mógł mu pomóc. Joe przełknął ślinę i zaczął mówić przyciszonym głosem, najpierw wolno, a potem coraz szybciej. Zostań tu i bądź szczęśliwa, Lassie, zaczął ledwie dosłyszalnie. I... i nie wracaj już do domu. Nie uciekaj więcej i nie przychodź po mnie do szkoły. Zostań tu i nie przychodź, bo... bo nie jesteś już nasza i nie chcemy cię widzieć. Już nigdy. Bo jesteś niedobra i już cię nie kochamy, więc nie dręcz nas i nie wracaj do domu. Zostań tu na zawsze, a nas zostaw w spokoju. I nigdy, nigdy nie wracaj. Pies jakby zrozumiał, odszedł w najdalszy kąt psiarni i położył się. Chłopiec odwrócił się gwałtownie i ruszył przed siebie, a ponieważ serce pękało mu z żalu, nie patrzył, którędy idzie, potknął się i o mało nie upadł. Ojciec, który szedł obok z wysoko podniesioną głową i spojrzeniem utkwionym gdzieś w oddali, pochwycił go za ramię, potrząsnął nim i powiedział szorstko: Uważaj, jak idziesz.
Joe drobił obok ojca sadzącego wielkimi krokami. Pomyślał, że nigdy nie pojmie, dlaczego dorośli są tak nieczuli właśnie wtedy, kiedy człowiek najbardziej ich potrzebuje. Pędził za ojcem, nie rozumiejąc, że ten ucieka przed głosem, który go prześladuje, przed donośnym szczekaniem Lassie, wzywającej swego pana, aby jej nie opuszczał. Tego Joe zupełnie nie rozumiał. Była jeszcze jedna istota, która nie rozumiała wielu rzeczy, a mianowicie Priscilla. Zbliżyła się do Lassie, która stała na wybiegu ze wzrokiem utkwionym nieruchomo w punkcie, w którym pan zniknął jej z oczu za zakrętem ścieżki i unosząc łeb, szczekała, nawołując go rozpaczliwie. Dziewczynka przyglądała się psu do chwili, gdy przed psiarnią pojawił się Heinz. Heinz, zawołała. Słucham, panienko. Dlaczego ten pies ucieka? Czy nie jest mu tu dobrze? Ależ nie, panienko, skąd? Oczywiście, że jest szczęśliwa, ma tu wszystko, czego jej trzeba. Ucieka, bo ją tak nauczyli. Tak właśnie robią. Ona ucieka, a potem zanim się człowiek obejrzy, sprzedają ją komuś innemu. Priscilla zmarszczyła nos w zamyśleniu. Ale jeśli chcieliby ją w ten sposób wykradać, to po co by ją przyprowadzali? Proszę się nie trapić takimi sprawami, panienko, powiedział Heinz. Nie można tutaj ufać nikomu. Ci miejscowi byli zawsze skorzy do takich numerów, ale my jesteśmy za sprytni, żeby się na to nabrać. Priscilla zamyśliła się znowu. No, ale skoro chłopiec chce mieć tego psa, to dlaczego go sprzedali? Gdyby ta Lassie była moja, nie sprzedałabym jej nigdy. Jasne, że nie, panienko. No to dlaczego oni to zrobili? Dlaczego? Bo dziadek panienki dobrze im zapłacił. Ot dlaczego. Dał im masę pieniędzy. Za łatwo im poszło. Gdybym to ja kupował psa, trochę bym ich przetrzymał, daję słowo. Zadowolony z własnych wyjaśnień, Heinz zwrócił się do Lassie, która wciąż donośnie szczekała. Spokój, ty kundlu! No, leżeć! Do budy i leżeć! Już! Lassie pozostawała obojętna na jego wezwania, podszedł więc i zamierzył się na nią. Pies odwrócił się do niego i z jego piersi wydobyło się niskie, głuche warczenie, a górna warga uniosła się, obnażając wielkie, lśniące bielą kły. Uszy położyła Lassie po sobie, a sierść na grzbiecie zjeżyła się groźnie. Warczenie narastało. Heinz zastygł w bezruchu i przeciągnął językiem po szczerbatych zębach. A więc taka z ciebie diablica, co? Wycedził. Priscilla stanęła przed nim. Niech panienka uważa. Na panienki miejscu nie podchodziłbym do niej. Gotowa panienkę jak nic chapnąć, o ile znam się na psach. A znam się dobrze. Ale już ja sobie poradzę z tą damą. Będzie mi jadła z ręki. A na razie proszę się trzymać z daleka, panienko. Z tymi słowami odwrócił się na pięcie i poszedł sobie. Priscilla stała jeszcze przez dłuższą chwilę, po czym podeszła zwolna do ogrodzenia. Wsunęła palce przez siatkę tak, że prawie dotykały głowy Lassie. Chodź do mnie, piesku, przemówiła łagodnie. Chodź, ja ci krzywdy nie zrobię, no chodź. Lassie przestała warczeć i położyła się na ziemi. Przez chwilę spojrzenie jej dużych brązowych ślepiów skrzyżowało się ze spojrzeniem niebieskich oczu dziewczynki. Potem Lassie przestała zwracać uwagę na Priscillę.
Cierpiała w milczeniu, leżąc w pełnej szlachetnej godności postawie. Nie mrugnęła nawet okiem i nie rozglądała się dokoła. Leżała, wpatrując się w zakręt, za którym widziała po raz ostatni sama Caraclough i jego syna.